Witam wszystkich. Dawno, dawno nagrywałem, coś rzucałem, ale jestem po prostu chory. Jakieś grypsko mnie dorwało i po prostu siedziałem w domu, ale muszę trochę wyjść. Jeszcze mi głowa boli, jeszcze no, jeszcze się źle czuję, ale muszę przekręcić tablicę do rozsiewacza, bo jutro ma ktoś przyjeżdżać oglądać. Patrzcie, jakie kałuże. 7,5 litra spadło deszczyku. Wczoraj odebrałem z serwisu z Lublina Mercedesika. Dużo rzeczy się nazbierało i okazało się, że musiałem zostawić samochód. <coughs> Dostałem w zamian Vito, żeby wrócić do domu. O, czekajcie, radiogram muszę wyłączyć. Ile to mamy? O, 12 stopni. 12 stopni, w piecu się pali. A ja muszę po prostu przykręcić. Zobaczcie, odczyszczone, pomalowane. Seba mi to poszykował, ale już pojechał do Lublina na studia. Tablice odblaskowe z Zenoxa przyszły. Muszę to tylko jeszcze teraz przykręcić. I trochę go tutaj szykowałem. Kratki pomalowałem, ale nie zdążyłem całego tutaj przyszykować. Tutaj go troszeczkę podmalowałem i te uchwyty. Tutaj też było takie, no widać troszkę, ale to było wszystko zakonserwowane, środek tylko nie pomalowany. I co jeszcze? Co jeszcze miałem wam powiedzieć? Tak, a propos, no dużo rzeczy się zazbierało z tą moją chorobę. Dobrze, chociaż Mercedes zrobiony jest, to tylko odebrany jest tak naprawdę, jest koniec tygodnia, bo piątek. Więc muszę aż poczekać z wyjazdem do niedzieli, do Francji. Do niedzieli, w niedzielę pojadę, bo muszę od razu zabrać rozrzutnik do wapna, Fortschritta. Po drodze zawieźć do klienta. I pojadę po opryskiwacz, <coughs> bo już czas na azoty, RSM. Siarczan magnezu rozsypany, a azot jeszcze nie. Wszyscy już tutaj, można powiedzieć, to porobili. No ale jakoś nie mam sraczki, bo wiem, że tak naprawdę ten rzepak zacznie ruszać i rosnąć dopiero na początku kwietnia. Tak jak co roku u nas, można powiedzieć.
Wiem, że ma dużo do nadrobienia, bo musi odbudować całą rozetę, więc on będzie zaraz już rósł i potrzebuje azotu. No ale myślę, że jak za tydzień mu podam, to nie będzie jeszcze tak późno. Dzisiaj mamy koniec, dzisiaj mamy piątek, koniec tego lutego. No, a w Mercedesie 200 tysięcy mi wyskoczyło teraz. Przegląd był na 200 tysięcy. Było wymienione z przodu tarcze, klocki, z tyłu klocki. Zażyczyłem sobie wymianę oleju w moście, bo wymianę mają zaplanowaną w serwisie według interwału na 300 tysięcy w skrzyni i w moście. No to mówię, to było odpłatnie, musiałem to zapłacić, bo to nie było według przeglądów. Więc za olej w moście to nie jest dużo, no więc zapłaciłem, a skrzynię jeszcze odpuściłem w sumie, na 300 tysięcy się wymieni. No i co tam jeszcze było? Nieszczelność na rurze intercoolera. Dwie świece żarowe. No i jeszcze jak prowadziłem go do serwisu, to wyskoczył jeszcze termostat, się zawiesił. No, więc termostat, uszczelnienie rury intercoolera, dwie świece żarowe, hamulce, regulacja ręcznego, olej w moście, tarcze, klocki przód i klocki tył. No i samochód gotowy, można powiedzieć, tak? Tylko to? Czy coś jeszcze? Nie, chyba tylko to było. No, więc ja jestem zadowolony z obsługi w Lublinie, także polecam. Bardzo, bardzo mili ludzie. Naprawdę wszystko w porządku, nie mam zastrzeżeń. No, biorę się tutaj za ten rozsiewacz. Fajnie, że deszczyk popadał. Muszę przywieźć opryskiwacz i... A, jeszcze rozsiewacz będę miał. Rozsiewacz będę miał Kuhna Axisa 4 z 40.1 z wagą i z komputerem. Jak ktoś chętny, to mogę wysłać jakieś tam zdjęcia poglądowe na maila, odzywać się. 25 500 brutto z fakturą. Czyli jak ktoś na wacie, to sobie odliczy. Tam wyjdzie 20 netto. Śmiać mi się chce, bo jeszcze sytuacja sprzed chwili. <laughs> Przeglądając ogłoszenia we Francji, natknąłem się na joystick do opryskiwacza Amazone. No i kiedyś kolega, który nie ma tego joysticka, mówi, jak gdzieś tam w dobrej cenie zobaczysz taki joystick, to byś mi wziął. No i był. Mówię, kurczę, jest joystick do Amazonki za 200 euro. Okej. Napisałem, czy dostępne. Za <laughs> Za godzinę mi pan odpisał. Przesyłam panu link do aktualnego ogłoszenia. Wchodzę w ogłoszenie, 300 euro. Ja mu piszę, no ale w poprzednim ogłoszeniu było 200 euro. A on napisał mi, tak, bo popełniłem błąd i teraz już go naprawiłem. <laughs> Czaicie? Naprawił błąd. Zobaczył pewnie, że jest duże zainteresowanie i naprawił swój błąd. Wiecie, podniósł cenę o stówę, naprawił swój błąd, nie? Tak to się nazywa. <clears throat> No, także jak widzicie, we Francji też można ciekawe perełki znaleźć. <laughs> No, za 300 euro to ja już nie jestem zainteresowany. Mercedesik właśnie przekroczył 200 tysięcy kilometrów. Ale jak to się mówi, jak się dba, tak się ma. Częste mycie, myślę, że nie skraca życie, ale będzie... Rdzy jeszcze nie widać. O, powiem tak. A mówiliście, że po roku zje go rdza, albo żeby szybko jeździć, bo zaraz zerdzewieje. Także umyty Mercedesik, jeszcze lawetkę umyję. Jutro sobota. No i w niedzielę trzeba wyruszać dalej w trasę po Evrardzika. I po rozsiewacz. O, tak, tak, tak. <clears throat> Planuję też wziąć koła. Te takie... Pamiętacie, co w Rolandce, ono tutaj stoją. W Rolandce, co miałem z przodu, jak jeździłem na Zamość. Do przyczepy te takie niskie. Wezmę je i spróbujemy założyć do opryskiwacza zamiast tych wysokich. Wjechać tym opryskiwaczem na lawetę i powinno wysokość wytrzymać do 4 metrów. Taki jest plan, ale jak wyjdzie, to zobaczymy. Wyjdzie w praniu. Zobaczymy w poniedziałek. Nie, we wtorek będziemy się ładować. W niedzielę przez Polskę, w poniedziałek przez Niemcy. Więc taki jest plan. I taki jest plan, żeby stawić tu rozsiewacz i koła. O, myślę, że wagowo nie przekroczymy. Wagowo nie przekroczymy. A jak będzie, to się okaże. No i tak, kończymy już na dzisiaj. To, co miałem zrobić, to zrobiłem. Nowe tablice. To wyczyszczone. Te uchwyty pomalowane. To też.
Kratka trochę tu nie widać. Kratki trochę też od ten. Farby mi zabrakło. Nie wszędzie podmalowałem, zresztą byłem chory. I teraz na szybkiego. Tu zaślepki. I co jeszcze? Tu w sumie to nie widać, no ale mówię. Poskręcałem kratki, lampy, zaślepki. No. I tyle na dzisiaj w sumie. No, a te będę miał na części. Tak naprawdę. Często się zdarza, że jak kupuję jakiś rozsiewacz czy opryskiwacz, to jest zawsze połamane. Oni gdzieś tak dojeżdżają, nie wiem, do ściany, że to łamią. A to można odnitować i po prostu tylko tutaj będziemy mieli kilka tych elementów. Tak naprawdę tu będzie <clears throat> 4, 6. <clears throat> No i w tamtej części też będę miał pewnie z 6 elementów, które będzie można wymienić. No. Dobra. Trzymajcie się, na razie, cześć.